Wesoła Scena zaprasza. Słuchaj, śpiewaj i baw się razem z nami. Czy domyślacie się, gdzie dziś zaprasza Was Wesoła Scena? Zgadliście, do lasu na grzybobranie. Zaprezentujemy zabawę muzyczno-ruchową do popularnej piosenki Grzybek tu, grzybek tam. Mam nadzieję, że nauczyciele wykorzystają tę zabawę podczas zajęć w przedszkolu, a rodzice i dziadkowie niech zachęcą dzieci do wspólnego muzykowania w domu. Ekipa Wesołej Sceny przygotowała tę zabawę w trzech wersjach, od najłatwiejszej do najtrudniejszej. I wy sami zdecydujcie, która wersja będzie dla Was najodpowiedniejsza. Jeśli spodoba Wam się piosenka, możecie zakupić jej wersję wokalną i instrumentalną na naszej stronie. To bardzo zachęci nas do dalszej pracy i ułatwi nagrywanie kolejnych filmików i tworzenie nowych piosenek. Ale dosyć już gadania. Nasz koszyk jest pusty, a las pełen borowików czeka.
Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze, kic, kic, kic. Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze, kic, kic, kic. Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze, kic, kic, kic. Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze, kic, kic, kic.
Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze kic, kic, kic. Raz, dwa, trzy. Grzybek tu, grzybek tam, ty go nie masz, a ja mam. Tu borowik, a tam rydz, zając skacze kic, kic, kic. Raz, dwa, trzy.